Witam Was serdecznie, Strzelcy, na Waszym czytaniu na rok 2026. Wszystkiego najlepszego na ten rok. Życzę Wam, kochani, żeby sprawdzało się tylko to, co dobre i co korzystne dla Was. Bez względu, co tutaj wyjdzie w tych naszych kartach. Bo pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc tylko tak ogólnie nakreślamy energię, którą tutaj nam karty chcą pokazać. I to jest czytanie do wszystkich, więc nie bierzcie tak jeden do jednego, tylko miejcie gdzieś z tyłu głowy tą energię, którą Wam tutaj karty pokażą, a następnie na każdy jakby poszczególny miesiąc sobie nakładajcie to czytanie. Także Was zachęcam do tego, żebyście poczytali w zakładce społeczność na temat tego roku, bo tam zrobiłam takie czytanie dotyczące takiej jakby sytuacji globalnej. I stamtąd dowiecie się, dlaczego ten rok nazwałam rokiem na huśtawce i rokiem szpiegów. Zresztą jak patrzę tak ogólnie teraz na Wasze karty, to chyba jak najbardziej ten rok na huśtawce właśnie odnosi się tutaj dla Waszego znaku Strzelca. Pamiętajcie także, żebyście sprawdzali znak nie tylko ten słoneczny, tu w tym przypadku znak Strzelca, ale także znaki wedyjskie. Także mając to czytanie i porównując jeszcze czytanie dla znaku wedyjskiego, w jakim jesteście, nałóżcie sobie jedno czytanie na drugie i zobaczcie, czy bardziej rezonuje jedno czy drugie, czy te dwa w połączeniu ze sobą. Także <clears throat> zapraszam teraz Was na to Wasze konkretne czytanie tutaj dla znaku słonecznego, dla znaku Strzelca. I zaczynamy, a właściwie już zaczęłyście z Strzelce styczeń kartą trzech monet, czyli kartą współpracy. Jeszcze Wam nie powiedziałam, te cztery karty dotyczą kwartałów, czyli te trzy monety dotyczą stycznia, lutego i marca. Więc zaczynacie jakąś współpracą z kimś i ta współpraca, z tego co widzę tutaj, nie będzie się tak do końca układać po Waszej myśli.
Tutaj mam jakby zwłaszcza czytanie dla jakichś strzelców, które zajmują się nieruchomościami, budowaniem domu, remontowaniem mieszkań, czy to właśnie od strony zawodowej, czy prywatnie. Bo tutaj dla jakiegoś strzelca mamy ostrzeżenie w tych dwóch kartach. Sprawdź jeszcze raz wszystkie plany, bo te karty nam będą mówić także o tym, że gdzieś w konstrukcji został popełniony błąd w konstrukcji tego mieszkania, czy tego domu, czy tej nieruchomości ogólnie rzecz biorąc. Gdzieś jest błąd taki konstrukcyjny. No i w związku z tym te karty będą przestrzegać, a zwłaszcza styczniowa i lutowa karta, przed tym, żeby no wręcz fizycznie nie spadło ci po prostu coś na głowę. Więc od tej strony, strzelcu, uważaj. A czytając tak bardzo ogólnie, to czy to jest sfera zawodowa, czy prywatna, może się dużo w styczniu dziać, takiego, że będziecie załatwiać wspólnie, będziecie musieli podejmować jakieś wspólne decyzje, dużo tych decyzji może być. Jedna strona będzie chciała podjąć inną decyzję niż druga. Będziecie się przekonywać, argumentować, tak? Nie widzę tu kłótni, tu jest bardziej nastawienie na współpracę, ale coś ta współpraca nie będzie się dobrze układać. Jest za duża różnica zdań pomiędzy tymi ludźmi, których tu widzę w styczniu. Także może być bardzo dynamicznie, możecie strzelce wyjeżdżać, czy to właśnie zawodowo, czy prywatnie. To nie muszą być długie podróże, ale to będą podróże takie w konkretnym celu, tak? Albo żeby, nie wiem, jeżeli tutaj zajmujecie się właśnie budową na przykład domu, to mogą być podróże po te materiały budowlane, tak? To będzie jakiś taki konkretny cel waszych podróży. Ten cel będzie wynikał z porozumienia, czy z próby porozumienia z większą ilością ludzi, nie tylko z własnym partnerem, czy własnym przełożonym, bo tutaj w tej karcie, ta karta nam mówi o współpracy, tak, w większym gronie. Ale z tego, co widzę, to ta współpraca nie do końca będzie się tak układać, jakbyście sobie strzelce tego życzyły. No i przechodząc do lutego, możecie być w lutym już bardzo zmęczone taką szarpaniną z innymi ludźmi. I tutaj uważajcie strzelce, na osobę, która może się Wam, no może być niesłowna, bo możecie czekać na coś, co jest Wam obiecane i możecie, patrząc na kartę marcową, możecie ktoś może odwlekać, tak, załatwienie jakiejś sprawy, nie wiem, dowóz towaru, materiałów, po prostu wykonanie tego, na co żeście się umówił strzelce i patrząc na kartę marcową, może do tego nie dojść, tak? Możecie zostać na lodzie, żeby nie powiedzieć, że możecie zostać oszukani przez jakieś osoby. Także styczeń, luty, marzec, dużo kontaktów z innymi ludźmi, dużo próby dogadania się z innymi ludźmi, dużo negocjacji, zmęczenie w związku z tym, że to będzie szło opornie. No i na koniec możecie właśnie zostać, ktoś może zerwać umowę z Wami, ktoś może odroczyć coś, tutaj może ktoś nie dowieść jakichś materiałów, będziecie musiały na ostatnią chwilę strzelce szukać zamienników. Bardziej mi się wydaje, że <clears throat> te 3 miesiące będą się koncentrować na Waszej pracy zawodowej, niż jeżeli chodzi o kwestie prywatne. Bo kwestie prywatne mamy tutaj jakby na drugim planie i jeżeli chodzi o kwestie takie prywatne, to no, będzie trudno się ze swoją drugą połówką dogadać jednym słowem. No i przechodzimy sobie teraz do następnego kwartału, czyli przechodzimy do kwietnia, maja i czerwca. I tutaj kartą taką nadrzędną mamy kartę dwóch buław, czyli będziecie stać dalej jakby w progu, tak? Bo jeżeli tu na przykład ktoś Wam zerwie z Wami umowę, czy zmieni warunki tej umowy, to będziecie takie strzelce niezdecydowane. Będziecie oczekiwać na coś, będziecie właśnie stać w tym przysłowiowym progu, tym bardziej, że potwierdza nam tu karta 7 monet tę sytuację, że coś się w czasie odwlecze i to będzie raczej z powodu osób, z którymi współpracujecie. Więc kwiecień to będzie taki, że będziecie musiały powoli albo odkręcać to, co tutaj w marcu wynikło z tymi osobami, albo no dalej czekać na przykład na zamówione rzeczy takiego większego kalibru mi się tu wydaje. Na przykład, nie wiem, zamówicie meble do domu i będzie jakaś obsuwa i nie dostaniecie tych mebli przed Wielkanocą.
I przechodzimy sobie do maja. I w maju dopiero coś się zacznie powoli ruszać. Dopiero w maju będziecie na przykład mieć jakiś większy dochód pieniążków i zaczniecie powoli jakby wychodzić z tego niezdecydowania czy z tego chaosu poprzednich miesięcy. No ale że ta karta nam jeszcze patronuje i w maju, i w czerwcu, no to tutaj jest takie małe ostrzeżenie, że jeżeli będziecie zwlekać, jeżeli nie podejmiecie dobrej decyzji, to dalej to się może jakby nie poskładać, dalej może się to wszystko, pomimo lepszych warunków, to dalej może nie dojść do jakiejś realizacji, jeżeli myślicie na przykład w pracy o pójściu dalej z jakimś projektem, rozpoczęciu, o tym, żeby rozpocząć jakiś projekt, to jakby poprawia się tutaj nasza energia ku temu, ale musicie właśnie być bardziej zdecydowani, bo tutaj już możecie być tacy, wiecie, rozdygotani wewnętrznie i będzie Wam się trudno zebrać w tym maju. Tym bardziej, że w czerwcu zaczniecie czuć oddech konkurencji na plecach. Więc tu w połączeniu te karty będą mówiły, że w maju raczej powinniście ruszyć z czymś nowym, bo jak nie ruszycie tak jakby od razu, zawahacie się, jeszcze na coś będziecie czekać, to konkurencja w czerwcu może Was wyprzedzić. No i przechodzimy do lipca, sierpnia, września, gdzie mamy już taki właśnie, jakby tutaj możecie dostrzec, że macie tę konkurencję w pracy, czy też w życiu osobistym. I ta konkurencja nam się tutaj pokazuje także w pięciu mieczach na lipiec, sierpień i wrzesień. Bo to może być kwestia właśnie konkurencji, tak jak powiedziałam, współzawodnictwa jakiegoś z kimś. A w ogóle możecie trafić na jakichś kłótliwych ludzi i no, to nie będą spokojne miesiące, tak? Tu w lipcu może być nawet konflikt z własną rodziną, tak? Nie tylko z partnerem, partnerką, ale w ogóle z rodziną szeroko pojętą, czy z kimś bliskim z przyjaciół. I to też może być konflikt, jeżeli chodzi o jakby coś konkretnego, mam tu na myśli nieruchomość. Może być tak, że Jeżeli tu idziemy dobrym tropem i rzeczywiście chodzi o jakieś budowanie jakiejś nieruchomości, no to tutaj, czy zakup jakiejś nieruchomości, to tutaj może być duża konkurencja i raczej będzie Wam trudno dokonać dobrej inwestycji, czy też sprzedaży, czy zakupów. Niektórym się uda dokonać, powiedzmy, tego zakupu, ale to nie będzie korzystna umowa. Nie będziecie do końca zadowoleni. Więc tutaj takie ostrzeżenie od kart, żeby dwa razy przemyśleć sprawę, bo to mamy sierpień, a we wrześniu jednak możecie pożałować tego, co... Jeżeli tu się właśnie uprzecie w sierpniu, to możecie pożałować, że byliście tacy uparci, że jednak poszliście w tym kierunku, podpisaliście jakąś umowę, bo może być na tyle niekorzystna, że we wrześniu odczujecie to, że ta umowa jest niekorzystna. Jeszcze sobie pomyślałam, że tu niektórzy w lipcu mogą zaciągnąć jakąś pożyczkę. Więc pamiętajcie, lipiec, sierpień, wrzesień, pamiętajcie o tych kartach, że tu jak się uprzecie jednak podpisać jakąś umowę, żeby właśnie się nie okazało, że nie doczytacie jakiegoś małego druczku i żebyście we wrześniu nie pożałowali tego. Na szczęście przychodzi październik, listopad, grudzień i mamy kartę 10 monet. Więc ta karta nam mówi i radzi Wam, jeżeli chcecie rzeczywiście w coś inwestować, za coś się brać takiego konkretnego, grubszego, to poczekajcie do października, bo w październik, listopad, grudzień macie bardzo dobre karty. Tu się praktycznie od października karty odwracają. I jak we wrześniu będziecie płakać nad rozlanym mlekiem i czegoś żałować, tak w październiku zaświeci dla Was słońce, przybędzie Wam pieniędzy, przybędzie Wam energii, przybędzie Wam możliwość do poznania kogoś, czy to dobrego współpracownika, takiego oddanego, czy też w ogóle do poznania kogoś, jakiegoś partnera, partnerki.
Tutaj się właśnie karta odwraca w październiku i w listopadzie będziecie mieć dużo takich kontaktów zawodowych, bardziej zawodowych niż prywatnych, no ale też może to oznaczać, że jeżeli tutaj ktoś kogoś fajnego pozna, no to dalej będzie kontynuować tę znajomość do końca roku. Przynajmniej do końca roku, jak widzę w tych kartach. No i tutaj będzie wymiana informacji, kontaktowanie się z dużą ilością ludzi. Jeżeli tutaj w końcówce roku właśnie zaczniecie inwestycje jakieś, to te inwestycje powinny iść po waszej myśli. Jeżeli podpisywać większe umowy, to myślę, że w listopadzie. No i <clears throat> końcówka roku, czyli grudzień, stajecie lepiej finansowo na nogach, także wszystko się układa, jesteście bardziej stabilni i czy to chodzi właśnie o kwestie prywatne, czy zawodowe, tutaj już od października możecie podpisywać umowy, myśleć o rozwoju, myśleć o czymś stabilnym, myśleć o zakupach, myśleć o sprzedaży. Także rok Wam kończy się bardzo dobrze. Tak jak zaczynacie tutaj w sposób dosyć chaotyczny, także 3 miesiące, ostatnie 3 miesiące to są najlepsze miesiące tego roku dla Was. Także wszystkiego dobrego, strzelce, trzymajcie się. Tutaj pamiętajcie o tych ostrzeżeniach kart. Zwłaszcza właśnie jak będziecie podpisywać jakieś większe umowy, zobowiązania, to czytajcie po 3 razy nawet. Jeżeli przyjdzie Wam pożyczać pieniądze od rodziny, to lepiej spiszcie jakąś konkretną umowę, żeby to nie było tylko na twarz, bo mogą być jakieś nieprzyjemności z tego powodu. No i pamiętajcie, jeżeli kogoś poznacie w październiku, to te karty dobrze Wam wróżą, że to będzie stabilna osoba, dobra osoba dla Was, dopasowana osoba i taka bardzo serdeczna. Także w październiku mogą się niektóre strzelcy zakochać i te karty będą nam mówić, że tak trzymać, to będzie dobre uczucie. Życzę Wam, strzelce, żeby jednak ta dynamika tego roku nie była aż tak porywająca, jak tutaj widzę, że się zaczyna w styczniu. No i żebyście się tak właśnie trzymały, pilnowały, czytały te wszystkie umowy i nie traciły nadziei, bo ostatnie 3 miesiące tego roku to będą wasze miesiące.
Wszystkiego dobrego, przesyłam buziaczki i do następnych czytań.
Jeżeli zainteresowały Cię treści z tego kanału, proszę zasubskrybuj AStars.